Łukasz prawie wygrał, także. Jazda, jazda. Dawaj, dawaj. O, Join Orange, lecimy, kurde. Jestem mistrzem. Starczy to tamten,
Mhm.
Ale we mnie trochę.
Jedź pan do dupy.
Dobra, strzał. Tak. Uuu.
Ja miałem piętnaście zero.
dziewiętnaście.
piętnaście.
Pamiętam, że walczyłem do końca więcej nawet. I strzał.
No kurde. Ja pierdzie. Spokojnie.
Tylko się staraj.
Jak na wojnie.
Pełen chilla. Grasz jeden na jeden czasem w ogóle?
Bardzo rzadko. Nie lubię tego. No przecież.
Eee, no weź nie pchaj. Też lecę.
Hmm.
Macie jaki cwaniak.
O, dobra. Dwa. Tak.
Jest, dawaj.
<laughs>
Słyszałem ten oddech. Bo jak się wylądował.
No, no.
Ile macie do końca, bo ja czasu nie mam?
Tak.
Weź mu strzel więcej niż mi.
Raczej nie strzelił. Sam strzelił. Dobra, dobra, dobra.
<laughs>
O, przecież.
Uuu, co strzelił bramkę? Ale Mat się w ogóle nie spina, to jest nie fair.
Dobra, teraz się zepnę.
No ps, teraz.
Mi napierdalał bramkę za bramką.
No właśnie. To to jest niesprawiedliwe, bo to nie pokazuje dokładnego wa-
No ale nie no, wynik nie pokaże ci czegokolwiek. Chyba że to byłaby różnica typu ja przegrałem, nie wiem, piętnaście zero, a ty byś przegrał, nie wiem, jeden zero po wyrównanym meczu, no to to, to wtedy pokazuje.
Noż. Kurde.
Coś tu też musisz powtórzyć, przewijać.
Co?
Coś tu też musisz powtórzyć.
Aha, ja. A nie Łukasz.
Nie.
Ale co powtórki?
Nie.
Przewijać.
A ja mogę? Aha. Aha, no dobra.
Ty musisz.
Dobra, dobra, sorry.
Ja pierdzielę.
Pierdzie. Mhm, no tak. Pomyliłem się bramki.
Tak?
No.
<laughs> O kurde.
No po tym pierwszym wybiciu.
Aha, no dobra.
No, po rozbiciu, bo mnie przewróciło i nie wiedziałem, co się dzieje.
To ładnie. O, wybronił.
Gdybyśmy grali trzech na trzech, to taka piłka to by... Świeca! I poszło. Dobra, teraz...
To teraz ja z Grzesiem.
No, ja jak mam?
Nie, kliknijcie gotowy.
Ready, no.
O matko, do czego wy mnie zmuszacie?
Mm.
No dobra, to...
No i ja idę do... Ja idę do niebieskich.
No... Teraz będzie chociaż wyrównany mecz, dawać.
Kurwa, muszę się spiąć.
Mam... Mam nadzieję. Twoja duma, że, że, że auto, tam jak to się zmienia, kurde.
Mm. Nie wiem, dziewiątka.
Okej, dobra. Ja mam kamie- kamerę na Ulfgarze. Nie wiem, czy... Chociaż nie. Zajrzyjmy do umysłu Grzesia. Co on tu robi? Pokaż mi jego taktykę, żebym wiedział, co on robi. Łukasz też pomylił bramki? O.
Nie, tylko wcześniej nie trafiłem w piłkę.
O. O. Ale teraz trafiłeś. O, zobaczmy. Grzegorz. Uuu, to jest akcja na YouTube'a już. <laughs>
No kurwa.
Oj, gdybyś jeszcze wziął to turbo. Grze...
No właśnie.
Teraz. Piłka była tam z boku. Tu takie błędy są śmiertelne. Uwaga, patrz się, co ty? <laughs> Grzesiu by strzelił, gdyby nie ty.
Tak, wiem.
Co?
Wiem, dlatego ja tego nawet nie ruszałem. Jak tu już było, to mówię, nie ruszę, bo tylko zepsuję.
No, no.
A <clears throat> on i tak strzeli w razie czego.
Zostawić trzeba Grzesiowi, ale spokojnie, dawać. O, niczyja piłka. No, Łukasz tu dribbling, tu, raz, dwa. Pięć gwiazdek sztuczek, no.
Ej.
Ale, a gdybyś, Grzesiu, nie zrobił tego podskoku.
Dziękuję.
Nie wiem po co, znaczy przez przypadek zrobiłem fikołka w bok.
Pokaż, chcę to zobaczyć. A no, faktycznie.
Jakbym nie, bo nacisnąłem ten klawisz, a jakbym nie nacisnął, to by nie wpadło.
Panie Grzegorz. Grzesiu, to jest do obrony. Okej. Czemu odjechałeś z bramki? Jezu, <laughs> ty uciekł z bramki, kurde, co?
No wiem, wiem.
Ja.
Boosta musiałem wziąć.
Boosta, kurde.
Boost ważniejszy.
Zje... Zjechał z bramki, chuj z bramki. Teraz jak uderzy. A.
O chuj.
Uwaga. Grzesiu nie wybacza błędów, pa.
<laughs>
No ten błąd wybaczył. Ło!
Aj. Prawie się udało.
Strzelił piłkę.
Wiem. Prawie się udało.
A, bo ty podjechałeś do niego, dobra.
Mhm.
Szukałem cię na tej mapie, nie było.
Oj.
I uwaga. Czy Grzesiu zapłaci za błąd? No i pajek, wysunięcie i strzał. I gol!
Fuck.
Dobra, już wiem.
To było easy.
Grzesiu kompletnie obok Grzesiu wyskoczył do tej piłki.
Ale to...
O tutaj.
Ja nie wiem, gdzie on uderzy.
Kom- kompletnie obok.
Ale na...
Musisz, musisz patrzeć, jak on najeżdża.
To mi nic nie da.
O, o. Przebił, pa? Ma grubszego. <laughs>
Dlatego gram grubym.
O.
Nie, bo ja chciałem z ten... Nie wiem, co w sumie chciałem. Bo, po, bo nacisnąłem w tył, wiesz, strzałkę, a nie do przodu. Bo myślałem, że on y, będzie szybciej jeszcze ode mnie, ale niestety byliśmy równo.
O. Kurde, ale mineta wywaliło prawie. Pakiet los. Kij z tobą.
Jeez.
Co ten Grzesiu robi? Zostawił bramkę, oszalał. Wraca, wraca i o.
U.
Ło! Jak on tak szybko zdążył?
O, jak to nie zdążył. Zdążył zepsuć, wrócić i naprawić. Zepsuć i naprawić. O.
Bez jaj.
<laughs> Pa, Grzesiu nie wybacza błędów. Do ataku. Zawrócił. <laughs>
Czemu?
Nie wiem, wybaczył. No i znowu Grzesiu dzisiaj prze... jest humoru przebaczania.
Czemu ty, Grzesiu, wracasz, nie atakujesz tej piłki? Znaczy inna sprawa, to, że miniesz piłkę, no ale...
Czasem za bardzo.
Piłka na środku, a... A ty ten, a ty uciekasz od niej.
Zobaczmy, jak to wygląda z perspektywy Łukaszka.
Aj.
Zawróci i zdąży. No bo Grzesiu gdzieś tam. Zaglądnijmy z powrotem, jak on tu będzie bronił. Czy da się porobić? Zaatakuje! Pa! O. Wróci? O kurde! <laughs> No.
Ale dał się porobić.
No. Ale teraz już widzę, dlaczego to was tak robią. Opóźniona była reakcja.
Moja?
Nie, Grzesia. Za wolno, no. Ale a jakiego ma grubego? Tego mu nikt nie zabierze. Grzesiu, atak. Dobrze. A? I zawrócił. No. Ale wyczeka. O, to jest jego...
Możesz, możesz nie, nie zdradzać mu, co ja robię.
<laughs> To jest jego!
Niech on się...
Ale ja, ale ja widzę, co ty robisz.
No.
Tak, tak, ty widzisz.
Ja widzę, że wracasz po piłkę.
Ja?
Po busty. I po inne.
Grzesiu zaraz jeszcze kur... Au! Nie. Mm. Mm. Nie wybacza błędów.
Nie, no, trafi.
Nie wybacza błędów. Grzesiu w takich sytuacjach to jest zabójczy.
Nie wiem, co ja odjebałem, ale... Mogłem poczekać. To jest wyrównany mecz.
No, wreszcie coś się dzieje. Dawać. Marcina zaprosimy, to, to będzie nawet niezły turniej. Łącznie z playoffami. Łukasz mógł strzelać. Wiem, że to jego bramka, ale... O, jest! Dobra wrzuta! Tak jest!
Uuu.
To jest ten team...
Piękna wrzutka.
To jest ten team spirit. A.
To była piękna wrzutka.
Kurczę, gdybyś ty tak, Łukasz, mi wrzucał.
Ej, wrzucam ci czasami.
Ale nie aż tak dobrze. Chociaż raz było dobrze.
Ale Grzesiu się obudził.
Jeszcze z... No. Chyba aż... Uwaga, czy on trafi to? Mordę jeża. Mordę jeża. Jezu Chryste. Czekaj, czy się zapis zapisz klip wideo?
<laughs> Nie.
Dobrze, nie. Ty zapiszesz. No, Grzesiu, czemu opuściłeś bramkę?
O kurde.
<laughs> Dobra.
Nie mam pytań.
<laughs> Dobra, Grzesiu, bronimy wyniku. Eee. A.
Nie mam pytań. O chuj.
Dziękuję.
Ja bym zagrał rewanż.
Tak, tak.
No dawaj rewanż.
Tak, rewanż.
Weź.
Pierwszy mecz był pięć cztery, zobaczymy jak w rewanżu dawać.
No ale, ale czemu z Mateuszem nie grałem rewanżu?
No bez przesady, no bez przesady.
A chcesz? Chcesz?
No ale tak, ale ty, ale ty musisz y, ten y, cały mecz się spinać, tak jak z Łukaszem.
Jak chcesz, okej. Po... Dobra, postaram się, okej.
Ale też jeszcze nie teraz.
Okej, to ja obserwuję.